Dzień dobry Państwu, Marcin Wojtowicz, firma Syngenta. Jesteśmy u pana Pawła Gulczyńskiego.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy porozmawiać chwilkę na temat, jaki tu produkt został zastosowany, jakie były efekty.
Na rośliny jednoliścienne i na samosiewy zbóż stosujemy ZETROLĘ. Bardzo dobry preparat. Tam, gdzie były gorsze wschody, jest bardzo duża presja pszenicy i tutaj stosowaliśmy ZETROLĘ. ZETROLA sobie bardzo dobrze radzi. Dodajemy do Zetroli również MEGAFOL, który chroni roślinę uprawną przed stresem. Zetrolę też stosujemy w uprawie marchwi. Skuteczność jest bardzo dobra. Co trzeba podkreślić, nie ma fitotoksyczności, czyli lepiej chwilę poczekajmy, bądźmy cierpliwi nad tym efektem działania, ale nie uszkadzamy w żaden sposób rośliny uprawnej. I rzepak, i marchew świetnie sobie po Zetroli radzą.
Proszę Państwa, jeżeli chcecie mieć takie efekty, jakie są osiągane tutaj, na tej plantacji, w tym gospodarstwie u pana Pawła, to zachęcamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami Syngenta, również przez stronę syngenta.pl.